Serdecznie witamy w pierwszym odcinku Serwusa T V w nowym roku szkolnym dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Zapraszamy do obejrzenia wiadomości. pierwszego września odbyło się rozpoczęcie roku szkolnego, a tak po polsku to rozpoczęcie ciężkich robót fizycznych i psychicznych. Na spotkaniu w sali teatralnej pan dyrektor poinformował wszystkich uczniów o tegorocznej zmianie przebiegu egzaminu gimnazjalnego. Niedługo po tym wydarzeniu, jak co roku, odbyły się wybory do samorządu szkolnej.
W szkole podstawowej.
Przewodniczący Miłosz Ludwinek, zastępca Barbara Pękowska, sekretarz Paulina Fonfara, skarbnik Katarzyna Lasota. W gimnazjum przewodniczący Artur Janusz, zastępca Weronika Kundera, sekretarz Natalia Kangier, skarbnik Jan Kotwica. Zwycięzcom serdecznie gratulujemy. We wrześniu obchodziliśmy także ślubowanie klas pierwszych zarówno w gimnazjum, jak i w podstawówce. Po wypełnieniu tradycji, po of-, po części oficjalnej na uczniów czekała seria śmiesznych wyzwań przygotowanych przez starsze klasy. Było bardzo wesoło.
Oto dziś dzień krwi i chwały, oby dniem wskrzeszenia był. W tęczę Franków orzeł biały, patrząc lot swój w niebo wzbił. Słońcem lipca podniecony, woła na nas górnych stron. Powstań Polsko, skróż kajdany, dziś twój triumf albo zgon. Hej, kto Polak na bagnety, żyj swobodo, Polsko, żyj. Takim hasłem cnej podniety, trąbo nasza wrogom grzmi, trąbo nasza wrogom grzmi.
Trzeciego szkolnego miesiąca całe gimnazjum żwawo ruszyło w pierwszy rajd w okolice tur-, toru wyścigowego w Miedzianej Górze. Tam przy ognisku miło spędziliśmy razem czas. Około południa już mniej żwawo wróciliśmy do domów, zmęczeni, ale szczęśliwi, że przepadło nam kilka szkolnych lekcji. Pewnego dnia w naszej szkole rozległ się alarm, alarm i wszyscy opuścili budynek szkolny. Było to, jak się później okazało, próbna ewakuacja. Na zewnątrz czekała straż pożarna pilnująca porządku. Następnie pan dyrektor wygłosił krótki apel na temat bezpieczeństwa. To dobrze, że uczniów przygotowuje się do podobnych sytuacji, ale mamy nadzieję, że ta wiedza w praktyce nigdy się nam nie przyda.
Tego szóstego października.
Października wszystkie klasy gimnazjalne wybrały się do kina na film Jerzego Hoffmana pod tytułem tysiąc dziewięćset dwadzieścia Bitwa Warszawska.
Wrażeniami dzieliliśmy się później z nauczycielami. Interesującym wydarzeniem z ostatnich dni były obchody Halloween zorganizowane przez panią Stachurę. Uczniowie klas trzecich w strasznie pomysłowych strojach przechadzali się po szkolnych korytarzach. Można było wykazać się kreatywnością i wszystkim ten pomysł bardzo się spodobał. Nie mogło się obyć bez szkolnej dyskoteki. Wszyscy uczniowie oczywiście świetnie się bawili i z niecierpliwością czekają na następną. W ostatnim czasie nastąpiły pewne zmiany w kadrze nauczycielskiej. Pożegnaliśmy pana Mądzika, a na jego miejsce wstąpił równie miły pan Marek Karlikowski. Kolejną zmianą był powrót pani Elżbiety Żak i odejście pani Anny.
I co, zdjęcie pod pomnikiem zrobimy jeszcze?
To nie fair, jest za wysoko, nie można pokazać.
Kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.